Po raz piąty do Mąkoszyc zawitał Happy Bus, czyli autobus z mobilnym placem zabaw. Na boisku przy scenie na dzieci czeka wiele darmowych atrakcji, dostępnych od jedenastej do osiemnastej aż do niedzieli. Przyjazd mobilnego placu zabaw dla dzieci jest możliwy dzięki Fundacji Happy Kids z Łodzi, która istnieje już od siedemnastu lat. Prowadzi czternaście rodzinnych domów dziecka, wspiera także dzieci chore onkologicznie, którym pomaga w rehabilitacji i wyjazdach rekonwalescencyjnych. Ma prawie cztery tysiące podopiecznych. W tym roku do Mąkoszyc przyjechało kilkunastu wolontariuszy, którzy poprzez zabawę organizują dzieciom wolny czas. Zaplatają warkoczyki, malują twarze i robią tatuaże. Dzieci bawią się też na dmuchańcach, które stanęły na boisku, a także w przekształconym w wielki plac zabaw autobusie. Współorganizatorem wydarzenia jest sołtys wsi Piotr Ługowski.
Że z roku na rok yy, bardzo chętnie przyjeżdżają tutaj do nas, a my oczekujemy na tą grupę. Dzieci się nie mogą doczekać do nas. <clears throat> Piąta już to jest edycja nasza. Super, fajno, cieszymy się, że możemy dzieci zabawiać i gościć taką grupę Fundacji z Łodzi. Zapewniamy nocleg do całej grupy, zapewniamy obiad, gorący posiłek, plus kawka, herbatka. Także no na pewno jest. Nie mamy żadnego dofinansowania z własnych tutaj środków, między innymi tutaj zorganizowane przez koło gospodyń, panie kucharki, mieszkańców sołectwa. Pomagają mi tutaj te bufety urządzić. Z tego będziemy mieli pieniążki, żeby sfinansować te obiady i posiłki.
Happy Bus do Mąkoszyc przyjechał czternastego lipca.
Tak, od niedzieli do niedzieli jest ta impreza u nas. Nie wszystkie dzieci wyjeżdżają na wczasy, mają okazję się pobawić za darmo, skorzystać z jeżdżalni, z zabaw różnego typu, malowanie, warkoczyki. Także wiele atrakcji jest tutaj, co czeka na dzieci akurat na boisku rekreacyjno-sportowym u nas w Mąkoszycach.
Sołtys w organizacji wolnego czasu dla najmłodszych może liczyć na wsparcie mieszkańców wsi.
Pan sołtys ma takie fajne motto, którym wszystkim powtarza: sołtysowi się nie odmawia. I my się przez osiem lat tego trzymamy. A jak jemu się to powie, jeszcze się pokażą mu łezki w oczach, to jest to dla nas jeszcze bardziej budujące i motywujące do współpracy. Moją rolą jest zawsze z dzieciakami gdzieś tam troszeczkę pograć, zabawić, robimy konkursy, robimy taniec zamrażaniec, e, robimy krzesełka, z, oczywiście e, z, w międzyczasie z konkursem, e, mamy kurtynę wodną, to też tam dbam o to, żeby zawsze woda leciała. E, rzucamy pianki, bitwę wodną o godzinie szesnastej, czasem ją tam przedłużamy, bo wiadomo, no, nieraz dzieciaczki troszeczkę później przy-, e, przyjdą, tak to wygląda z mojej strony.
Dzieci, które jeszcze nie skorzystały z bogatej oferty Happy Busa, mają jeszcze szansę to zrobić. Wolontariusze czekają na nich na boisku sportowym w Mąkoszycach do niedzieli dwudziestego pierwszego lipca.